Tojad mołdawski jest to ciekawa roślina, która występuje również u nas w polskich górach, na przykład w Beskidzie Niskim. Jest to roślina potencjalnie śmiertelnie trująca. Zawiera specyficzne alkaloidy z grupy diterpenowych, które porażają bardzo mocno przewodnictwo nerwowe. Z tego względu spożycie niewielkiego fragmentu rośliny czy kwiatu może się skończyć nawet śmiercią. Kiedyś tojady różnych gatunków, w tym tojad mocny, wykorzystywano jako środek znieczulający, na przykład przy operacjach dentystycznych. Operacje dentystyczne polegały na przykład na usuwaniu zęba przez kowali. Jednakże był to środek niepewny i połknięcie właśnie świeżego soku użytego do miejscowego znieczulenia mógł spowodować śmierć pacjenta.